Witam. Kolejna rozmowa podczas spaceru. Czasami tak jest w naszym życiu, że ni stąd, ni zowąd przychodzą do nas takie emocje, czy też uczucia, raczej emocje smutku, rozżalenia. Można powiedzieć, że mogą one pochodzić z różnych obszarów naszej świadomości, naszej osobowości, a nawet czasami duszy, czy też podświadomości. Oczywiście jest ileś tam różnych metod, każdy może wybrać najlepszą dla siebie, dzięki którym można wejrzeć w te obszary i znaleźć chociażby albo spróbować znaleźć, jak to się mówi, pierwotne przyczyny tego rodzaju emocji, które się pojawiają. Czasami też jest tak, że nie zawsze jest to łatwo odnaleźć. Czasami jest tak, że po prostu mimo jakiejś tam usilnej pracy nad sobą, nad różnymi obszarami swojego życia, do końca nie trafiamy na przyczynę jakiegoś tam naszego stanu wewnętrznego. Czasami może być też tak, że łączymy się z jakimś myślokształtem innych osób mieszkających na przykład w pobliżu, to jest zwłaszcza w miastach. Oczywiście <laughs> te osoby, które jeszcze tam wierzą w te <laughs> skoki energetyczne co tam parę dni, to oczywiście mogą mówić, że być może one je wywołują. No tak też może być, chociaż moim zdaniem aż tak dużych skoków energetycznych nie ma. No ale każdy ma jakieś tam swoje czucie. Może są te skoki, może nie ma, może i nigdy ich nie będzie, a może przyjdzie w końcu taki skok energetyczny, że wszyscy to poczujemy i uruchomią się nam różnego rodzaju zdolności parapsychiczne, jasnowidzenia, jasnoczucia, gdzie od razu każdy będzie widział i czuł jednoznacznie, kto jest kim, jakie ma intencje i tak dalej. To zobaczymy. Myślę, że na przestrzeni 3-4 lat to już się okaże i pewne <laughs> tendencje, które co jakiś czas się pojawiają, być może się skończą. Natomiast wracając do głównego tematu, czasami jest tak, że przychodzą do nas różne stany, no i teraz możemy sobie poradzić z nimi poprzez różnego rodzaju techniki oddechowe. Można oddychać głęboko do szczytów płuc. Można oddychać metodą Wima Hofa.
też jest dosyć dobra. Można również stosować różnego rodzaju techniki pracy z ciałem poprzez masaże, wcieranie różnego rodzaju balsamów, olejków eterycznych, które też przynoszą rozluźnienie, bo czasami niektóre napięcia, które pojawiają się w naszym ciele i w umyśle, no właśnie pochodzą z takich wieloletnich napięć mięśniowych, które są nie do końca uświadamiane, a gdy przyjdzie taki moment, że albo ciało już jest tak na granicy wytrzymałości, albo też już dany impuls, czy też ból, napięcie dochodzą do świadomości poprzez podświadomość, no to wtedy się one uaktywniają, ujawniają. Czasami, jeżeli nie mamy możliwości, żeby ktoś inny zrobił nam masaż, to możemy sobie zrobić automasaż, czyli pomasować się samemu. Również tam można zastosować różnego rodzaju oleje. Czasami dobrze działają nawet na skórę. Takie oleje jak olej kokosowy. No oczywiście wiadomo, że najlepiej jakby był z tak zwanego tłoczenia na zimno, chociaż to tłoczenie na zimno to też jest takie symboliczne, bo to zdaje się <laughs> oznacza, że <laughs> temperatura nie przekracza chyba 100 stopni, więc to wcale nie jest na aż tak zimno, jak się niektórym wydaje. Oczywiście można też tłoczyć. Są takie tłoczarki i nawet co lepsze wyciskarki, że można naprawdę prawie na zimno tłoczyć, ale jeżeli ktoś nie robi tego samemu, tylko kupuje, no to raczej <laughs> będzie miał olej, jaki będzie miał. W każdym razie, wracając <clears throat> do tematu, czasami jest tak, że docieramy do tak zwanego uzdrawiania różnego rodzaju traum, czy też napięć z przeszłości, które są zarówno mogą być w czyimś umyśle, podświadomości, jak i w ciele. Czasami jest tak, że dochodzi się do pewnych pułapów, poziomów tejże jakiejś traumy, bólu, zarówno bólu fizycznego, jak i psychicznego. Często one w różnego rodzaju doświadczeniach się po prostu łączą. Jeżeli jest ból psychiczny, to również występuje często ból ciała, chociażby ktoś odczuwa ból serca albo ból brzucha, więc niejako te dwie sfery łączą się, tak zazębiają. To jest w zasadzie takie samonapędzające się koło, że psychika wpływa na ciało, a ciało wpływa na psychikę. <clears throat> Więc czasami jest tak, że dochodzimy do pewnego pułapu poziomu świadomości i wydaje się nam, że wszystko wyczyściliśmy, no bo no nie wiem, no przykładowo ktoś miał jakieś tam problemy z rodzicami, czy z jednym rodzicem, no i tam jakieś żale i je wypłakał albo w inny sposób uwolnił ze swojego ciała i umysłu, chociażby poprzez jakieś różnego rodzaju techniki przebaczania. Ale czasami jest tak, że nawet jak już nam się, czy komuś się wydaje, że jakiś temat jest uzdrowiony, załatwiony, przyklepany, to czasami po iluś tam nawet miesiącach czy latach ten temat może się odezwać po raz kolejny, ponieważ pewne struktury podświadomości przechowują innego rodzaju dane. Podświadomość raczej nie jest jednorodna, tylko składa się z różnego rodzaju warstw. Można to porównać do tego, co było przedstawione w filmie Incepcja, gdzie tam osoby, które wywoływały pewne sny, żeby przekazywać poprzez nie różnego rodzaju impulsy, informacje, no właśnie dochodziły do różnych poziomów świadomości osoby śniącej, czy też siebie samego jako osoby śniącej. Pamiętam, że jest takie sformułowanie, stwierdzenie, że to życie jest z pewnej perspektywy snem. Być może rzeczywiście tak jest, że z pewnej perspektywy jest to jakiś rodzaj snu, czy też może nawet głębszej lub mniej głębokiej hipnozy, w której w pewnym stopniu żyjemy. To każdy już musi to rozważyć po swojemu. Chodzi o to, że czasami nawet dobry terapeuta pomagający komuś uzdrowić jakiś temat nie zawsze od razu wychwyci przyczyny danego problemu, czy to u siebie, czy u klienta, u klientów, ponieważ też często różnego rodzaju struktury podświadomości wcale tego nie chcą pokazać, a nawet świadomość danej osoby, klienta, niekoniecznie chce to ujawnić i chce, żeby to wyszło na wierzch, ponieważ czasami mógłby to być różnego rodzaju wstrząs psychiczny, energetyczny. Oczywiście taki wstrząs nie zawsze byłby niekorzystny dla danej osoby, która to mogłaby uwolnić, natomiast czasami występuje coś takiego jak strach przed uwolnieniem, taki strach przed tym, co się ewentualnie może pokazać. I to czasami też mocno blokuje, chociaż to, co by się ujawniło, gdyby się ujawniło, wcale nie musiałoby być aż takie szokujące, jak takiej osobie się wydaje. Niemniej jednak podświadomości czasami bronią się w różny sposób przed ujawnieniem pewnych informacji. I tu jeszcze jedna taka kwestia, a mianowicie nawet są takie sytuacje, kiedy po prostu, żeby złamać jakiś schemat postrzegania rzeczywistości, postrzegania siebie albo też działania, to czasami trzeba równocześnie z uwalnianiem tego wzorca z podświadomości, no po prostu zacząć inaczej fizycznie i energetycznie działać. Chodzi o to, żeby nie czekać, aż nastąpi pełne uzdrowienie w danym temacie, bo ono może być rozciągnięte w czasie. Więc jeżeli już mniej więcej wiesz, jaki jest twój problem, z czym masz problem, czy też sam do tego doszedłeś, czy też z pomocą jakiegoś terapeuty, uzdrowiciela, psychologa, coacha, czy innej podobnej osoby, to czasami po prostu warto się zebrać i zwyczajnie, fizycznie zacząć działać po to, aby Podświadomość i świadomość tak ewidentnie zrozumiały, że z danego wzorca energetycznego i świadomości już rezygnujemy. No, także tyle na dzisiaj. Życzę Ci wszystkiego dobrego, owocnego uzdrawiania, owocnego stawiania lepszych kroków po puszczeniu emocji.